Odcinku. Dzisiaj jest z nami specjalny gość, czyli moja siostra.
Cześć.
Będziemy robili walkę na big boxy i zwykłe skrzynki, bo był champion, więc dużo zdobyliśmy big boxów. To co, może ja będę otwierał pierwszy skrzynkę, a później ty ja. Ty, dobra. To otwieram najpierw małą.
Okej.
Na kilku kontach oczywiście będziemy to otwierali. To jest pierwsze konto. A, nic nie ma, szybko to przewinąć. Teraz ty małą. Małą otwieraj. I teraz ja dużą będę po twojej małej. Dobra, pierwszy big box w tym odcinku. Czy coś będzie? Trzy są karty. Jest! Jest! Weronika, jest nowa postać. Ja mam nową postać, nie? Rzadki 1 punkt, bardzo rzadki 2 punkty.
O nie, proszę, niech to nie będzie legenda.
Epicki 3 punkty. Mityczny 5 punktów, legenda 10 punktów, Star Power pół punkta. Poko, 1 punkt ląduje do mnie. Poko. Nowy zadymiarz na tym koncie. Teraz ty. Otwieraj tak jak zawsze otwierasz. Nie ma. Ale 3 gemy. 1 do 0 dla mnie. Teraz ja. Uwaga, kolejny big box. Dwie karty, nic nie ma. Bo się nie świeci. Dobra, teraz ty. Jest! Rico! Kurde, 2 do 1. 8 gemów. 8 gemów i Rico, ja. Teraz mój big box. Jeżeli tutaj będzie legenda, to ja oszaleję, jakie to konto jest fartowne. Nie ma. Dobra, kolejne konto. Kolejne konto. To jest konto mojej siostry.
Tym razem ja zaczynam, bo to moje konto.
Tutaj są dwie big box. Nie, bo ja zaczynam, bo ty ostatnio... Dawaj, mała skrzynka najpierw. Małe skrzynki.
To jest moje.
Ty zaczynasz, no twoja. Nic nie ma.
Nie, bo są gemy.
Dobra, moja skrzyneczka.
Jak są gemy, to może jeszcze zły.
Dobra, twój big box. Uwaga, pierwszy na tym koncie. Jak tutaj coś będzie na tym koncie, to super, bo tutaj są wszystkie bardzo rzadkie i rzadkie. I brakuje tylko jednego mityka. Nie ma.
No nie ma. Tak bardzo chcę stary trafić. To ostatni mityczny, którego muszę trafić, żeby mieć wszystko.
Dobra, uwaga. Kolejny big boxik. Mamy trójeczkę. Jest! Jest! Weronika piątka. Ale może być Star Power. Piątka. Piątka.
No.
Kurde, Star Power.
Nie.
To oznacza, że mam 1,5 punkta, a ty masz 2 punkty. O, odbierzemy sobie nowe wydarzenie. Teraz masz Igrzyska Mocy. Dobra, tutaj do Colta trafiliśmy Star Power. Kolejne konto, ostatnie. Moje główne, bo tamto było moje drugie. Ktoś mnie zaprasza, dobra. Weronika, chodź! Ja otwieram pierwszą małą skrzynkę. Okej. Twoja. Twoja mała. Nic nie ma. Dobra, moja pierwsza duża skrzynka, uwaga. Kurde, no nie. Twoja duża skrzynka pierwsza na tym koncie oczywiście. Kurde, nic nie ma. Na moim koncie jakby coś było. Ale ty wygrasz, uwaga.
Kto je kiełbasę?
Dawaj, dawaj,
No, otwieraj swoją skrzynkę. 3 gemy, ty ciągle gemy trafiasz.
Ale będę miała jeszcze jedną, czy nie?
8 gemów, ciągle gemy tutaj dropią. Jak ty mi coś wydropisz, to po prostu ja cię kocham. Nic nie ma.
Szkoda.
Czekaj, jeszcze kupimy coś w sklepie. Mamy 40 gemów. Co kupić? Te punkty mocy czy Big Boxa jeszcze?
Big Boxa.
Czy skina? Rockmana Colta. Big Boxa.
No.
Mikołaj, kiełbasę włączył.
Może być... Dobra, to będzie mój Big Box.
Przecież tam i tak nic nie słychać.
3 gemy, czyli mam gemów teraz, jak to wydałem, 13. To dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku.
A to pisze V.
Tak więc moja siostra wygrała walkę na skrzynki.
Miał to zobacz, czy